Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was w nowym filmie, słuchajcie. Dzisiaj będzie troszkę inaczej, z innej perspektywy, ale będzie, słuchajcie, haul zakupowy. Już pewnie widzieliście w tytule, będzie Home and You. I słuchajcie, dosłownie kilka rzeczy przywiozłam z Home and You, z Polski, bo jakby powiem Wam, uwielbiam ten sklep. I u nas jest bardzo podobny sklep, The Ranch. Ja Was kiedyś w ogóle zabiorę do tego sklepu, a szczególnie zabiorę Was, jeśli chodzi o Christmas time, o taki, wiecie, świąteczny czas, bo tam są piękne dekoracje do domu. On generalnie ma bardzo ładne dekoracje do domu, wiecie, tam już jest też i do ogrodu, i do domu, tam są piękne dekoracje, ale powiem Wam, że właśnie znowu sentymentalnie wracam zawsze do Polski i zawsze muszę zaglądnąć do Home and You, a poza tym mam wrażenie, że niektóre jednak te rzeczy w Home and You są jakby takie lepsze gatunkowo, tak przynajmniej w mojej opinii. Taka jest, oczywiście to jest tylko moja opinia subiektywna, tak mi się wydaje. No i poza tym Home and You, wiecie, w tym letnim okresie ma bardzo fajne, słuchajcie, takie obniżki, promocje. Ja też na bardzo fajne promocje napotkałam, będąc w tym okresie właśnie, w tym okresie letnim. Słuchajcie, było tak, że niektóre te rzeczy ja już w tej chwili nie pamiętam, bo dosyć tych rzeczy kupywałam troszeczkę tych rzeczy, ale było tak, że część rzeczy było, że jak się kupi jedna rzecz, to drugą rzecz się ma za 90% taniej, czyli ta druga rzecz wychodziła faktycznie grosze. Tak jak akurat pamiętam w przypadku, słuchajcie, takich tych ściereczek kuchennych, bardzo ładnych i dobrze wykonanych, gdzie jedna ściereczka, słuchajcie, kosztuje tutaj jedna 25,99, a druga 27, więc w tym wypadku wiem, pamiętam dobrze, że było tak, że jedną płaciłam normalną cenę, a druga właśnie była ta tańsza, ta troszeczkę tańsza za 25 zł, ona była, słuchajcie, jakieś grosze wtedy, bo to wtedy była 90% obniżki. Jeszcze jedno, kochani, słuchajcie, u mnie trwają prace ogrodowe, więc jeśli będą jakieś szmery, bajery, bądź piesek będzie szczekał, bo to też, wiecie, różnie bywa, no to z góry Was przepraszam, no takie uroki nagrywania. Ale tak, wracając do Home and You, to wiem, że była taka promocja i była równolegle w tym samym czasie, jak ja byłam, też promocja, że jak się kupiło, wydało tam powiedzmy za każde 100 zł było jakby dodatkowe 100 zł dostawało się jakby w prezencie do wydania w takich bonach. A ponieważ ja zrobiłam troszeczkę tych zakupów, no to tam dosyć fajnie mi to wychodziło na takim ogólnym rachunku, wiecie, dosyć fajnie to wyszło.
biorąc właśnie choćby nawet te promocje takie, wiecie, że 90% jest taniej. Dobra, słuchajcie, ja się jak zwykle rozgadałam, więc może przejdźmy do zakupów. Więc pierwsze rzeczy, które Wam właśnie już pokazałam, to były dwie ściereczki z Home&You. Ja, słuchajcie, te ściereczki kupuję bardziej dekoracyjnie do kuchni. Lubię mieć takie, wiecie, ściereczki, które używam, ale lubię też mieć takie, które, wiecie, gdzieś tam są po prostu dekoracyjne i je wzięłam też z taką myślą, więc one są bardzo takie grubaśne, dobrze wykonane, bardzo fajne są te ściereczki. To. Słuchajcie, jak zwykle poczyniłam jakieś zakupy takie, wiecie, do domu kubkowe. No ten mi się bardzo spodobał. Taka forma, wiecie, nieoczywista, asymetryczna. Ja mam w ogóle, słuchajcie, jakiś szał na temat szklaneczek, filiżaneczek, kubeczek. Dajcie dziewczyny znać, czy Wy też tak macie. Bo ja Wam powiem, że z tych wakacji, ponieważ byliśmy trochę we Włoszech i tam jest te, wiecie, włoskie Bialetti, ale to Wam pokażę te wiecie, takie do espresso kubeczki. Też przywiozłam. Przywiozłam właśnie z Home&You jakieś. Przywiozłam z Niemiec, z Tediego, bo też mi się spodobały. To też będziecie widziały gdzieś albo we vlogach, albo w haulach zakupowych. Zobaczę, jak to tam wyjdzie. Albo może już były te vlogi. No i tak samo w Home&You nie mogło się obyć bez kubeczków. Słuchajcie, kolejny kubeczek, taki w formie torebuni. Ja już jeden taki mam. Trochę wiecie, jak Chanelka. One były bardzo ładnie zapakowane, bo ja tutaj już co prawda pozwoliłam sobie, żeby, wiecie, to nie trwało zbyt długo szeleścić, więc on był zapakowany w te pudełeczko z jakąś kokardunią. I tutaj można jeszcze, wiecie, fajnie komuś na prezent właśnie, dla kogo, od kogo, z taką kokardką sprezentować komuś można, więc to był bardzo ładnie zapakowany kubek, więc one jeszcze są w Home&You, jakby ktoś był zainteresowany właśnie nawet komuś na prezent. Dalej z Home&You, słuchajcie. Z Home&You przywiozłam też takie z podwójnym szkłem szklaneczki. Wzięłam sobie teraz, ja mam takie typowo przeźroczyste, podstawowe, ale zdecydowałam się na takie, słuchajcie, z zielonym w środku szkłem i to jest konieczynka. I takich szklaneczek z reguły ja biorę, jak kubeczki czasami biorę pojedynczo, bo mi się tam, wiecie, jakiś spodoba. To takie szklanki zawsze biorę po czwórnie. Z reguły biorę po cztery, żeby był tak jakby komplet, bo taka ciekawostka, jeśli ktoś nie wie, to z reguły w Polsce używamy takich, wiecie, zestawów, setów, czy obiadowych, czy szklankowych, Po 6. A w Anglii jest tak, że mamy zawsze po 4 sztuki, więc ja już tak z przyzwyczajenia, ponieważ już się tak przyzwyczaiłam, to też biorę sobie po 4. No i tutaj jest, wiecie, jak się naleje tego napoju czy kawki, to jest taka forma konieczynki, więc takie były 4. To oczywiście Wam przyniosłam pojedynczo pokazać, bo jakby nie ma sensu pokazywać Wam jakby wszystkiego. Dalej, to będą kubeczki. Sobie tak odłożę tutaj, bo wiecie, mam troszkę tych rzeczy. Następne rzeczy, które będą, słuchajcie, to wazony. Jakoś naszła mnie, słuchajcie, obsesja. Tyle mi się podobało tych wazonów tam. Więc tak, może pokażę Wam ten. Ten jest przepiękny. Kula jest też, słuchajcie, tutaj taki ścięty. No zobaczcie, no piękny jest ten wazon. Klasyczny, biały. Ja mam też dużo szarości w domu, właśnie dużo bieli mam, więc myślę, że on będzie przepięknie wyglądał. Powiem Wam, że jest bardzo głęboki. I teraz tak, ja albo sobie użyję go jako wazon, że wiecie, tutaj będą tak fajnie pochylone te kwiaty, albo po prostu tylko jako ozdoba, tak stojący gdzieś. No zobaczę, na pewno sobie gdzieś go skomponuję, jeszcze nie wiem gdzie i on, powiem Wam, że on jest taki dosyć, dosyć taki duży ten wazon. Bardzo mi się spodobał, a poza tym, wiecie, taki klasyczny na lata, biały to idealnie. Dalej, jeśli chodzi o wazony, już może mniej klasyczny, coś takiego. Taki troszkę malowany, on też jest bardzo duży. I powiem Wam szczerze, że później się zastanawiałam, jak ja go sobie skomponuję, bo jednak ten róż, ja mam mało różu, ale ponieważ tutaj też jest jakieś troszkę bieli, on jest taki troszkę przechodzący w ombre, trochę tu jest szarości, więc myślę, że go jakoś sobie gdzieś tam skomponuję. Też jest dosyć duży i taki ciężki. I następny wazon, który mi się spodobał już jako taka, wiecie, bardziej dekoracja, albo jako takie suche kwiaty, po prostu jakiś ładny, taki porządny bukiet kupię. Suchy, to jest taki ażurkowy, przepiękny wazon. Ja już, wiecie, ja będąc w sklepie, już go widziałam u mnie albo w przedpokoju, właśnie z takimi dużymi, ładnymi kwiatami porządnymi. Ja co prawda wolę kwiaty świeże, nie przepadam za sztucznymi, ale jeżeli są dobrze wykonane, tak wiecie, porządne te kwiaty, to jestem w stanie się skusić na jakieś takie fajne. Zobaczę, może coś znajdę, jakąś ładną tu wiązankę zrobię, zobaczę. Albo po prostu będzie tak dekoracyjny, właśnie myślałam koło schodów, jak się idzie, wiecie, do góry. Albo, przepraszam Was za pieska.
Albo w przedpokoju, bo do niego, słuchajcie, kupiłam też taką misę, też ażurkową. I ona, słuchajcie, jest też przeznaczona właśnie do takiej formy ozdobnej. I też tutaj myślę, może albo jakieś ozdoby, albo jakaś fajna świeczka, albo po prostu w przedpokoju może na jakieś, wiecie, klucze. No zobaczę, tak wstępnie sobie myślałam, że może do przedpokoju, do holu, gdzie się wchodzi, ale może gdzieś znajdę inne zastosowanie. To jest to. Następne, słuchajcie, kupiłam taką doniczkę. To jest taka piękna, ozdobna doniczka i ona jest, zaraz Wam tutaj pokażę, ona jest, słuchajcie, na takim stojaku metalowym. O, coś takiego. I zdecydowałam się na nią, dlatego że pomyślałam, po pierwsze, będzie bardzo ładnie wyglądać, bo jest piękna, ozdobna, będzie bardzo ładnie wyglądać, jeśli tutaj przyjdzie, wiecie, kwiat i jakieś ładne, żywe, zielone, oczywiście prawdziwy kwiatek, ładne, zielone, słuchajcie, liście, myślę, że tutaj może wypuszczone, to będzie pięknie się odbijać ta biel z tą zielenią. A druga rzecz, ja kupiłam sobie tą doniczkę do zestawu, ponieważ z tego już mam wcześniej kupione jakąś tam, wiecie, na słodycze taki półmisek, dokładnie w tym samym wzorze. Mam taką miseczkę ładną, też ozdobną, także myślę, że jak to będzie na stole i gdzieś tam ten kwiat, to będzie bardzo ładnie się komponować. Więc to w sumie do takiego zestawu kupiłam, ale ogólnie powiem Wam, że spodobała mi się też ta doniczka sama w sobie, ale ponieważ mam zestaw, to tylko, tylko lepiej. I chyba to będzie, tak mi się wydaje, słuchajcie, ostatnia rzecz. Wydaje mi się, że o niczym nie zapomniałam. A nawet jeśli zapomniałam, słuchajcie, to może albo będzie pominięte, albo Wam po prostu pokażę przy okazji innych vlogów. I słuchajcie, kupiłam przepiękny, w mojej ocenie oczywiście, mi się bardzo, przepraszam, muszę to przestawić sobie, bardzo spodobał, słuchajcie, taki ozdobny świecznik. Popatrzcie. Mam nadzieję, że to dobrze widzicie. Ładny, srebrny, taki porządnie wykonany. On też nie był, słuchajcie, tani wcale. Już Wam powiem, on kosztował, jeśli ktoś z dziewczyny jesteście zainteresowane, to on kosztował 250 zł. 250 zł w Home&You, ale właśnie ponieważ była, wiecie, ponieważ tutaj były te inne rzeczy, to jakoś te, wiecie, to się, coś tam się odjęło, bo były te fajne promocje, więc w sumie za ten świecznik zapłaciłam normalną cenę, ale gdzieś tam, wiecie, te inne produkty już były troszeczkę tańsze. Tak, no i tak, to jest szkło.
Bardzo fajnie wykonany, taki naprawdę solidny. No i tutaj ma, słuchajcie, te kuleczki na dole, widzicie tutaj, takie diamenciki. Ja już troszeczkę tych rzeczy mam, takich powiedzmy, tych wiecie, ozdobnych diamentów gdzieś tam przy lampce w dużym pokoju, więc myślę, że on bardzo ładnie będzie wyglądał na stole. Na końcówce, myślałam na końcówce stołu, ponieważ ja mam też lampy takie, wiecie, zwisające, długie, bardzo podobne, właściwie kapsułowo mogłabym powiedzieć bardzo podobne do tej obudowy. To myślę, że to będzie fajnie na stole, gdzieś tam z tyłu fajnie wygląda. Taką mam wizję, zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc tak, dziewczyny, chyba to wszystko, jeśli chodzi o Home&You. Myślę, że o niczym nie zapomniałam, a jeśli tak, to po prostu Wam może pokażę gdzieś przy okazji, bo wiecie, troszkę tych zakupów było, troszkę też podróżowaliśmy, więc być może o czymś zapomniałam i coś już po prostu umyłam i schowałam, a w tej chwili już, wiecie, nie jestem w stanie tych rzeczy zebrać tak do kupy, kolokwialnie mówiąc, żeby Wam to wszystko pokazać, ale myślę, że chyba z Home&You to byłoby wszystko, tak mi się wydaje. W każdym bądź razie dziękuję Wam za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał, że coś sobie zobaczycie, coś sobie może Wam też przypadnie do gustu, bo to są aktualnie rzeczy kupione teraz, więc jakby jeżeli ktoś jest zainteresowany, to lećcie do Home&You, na pewno tam jeszcze znajdziecie te rzeczy. A ja dziękuję Wam za dzisiejsze oglądanie i zapraszam Was do kolejnych filmików. Oczywiście, dziewczyny, że muszę Wam zrobić małą dogryweczkę, bo słuchajcie, zapomniałam o tym pięknym koszu. A to Wam musiałam pokazać, słuchajcie. <laughs> Zanim rozpakuję, zanim rozłożę, musiałam Wam pokazać. Słuchajcie, welurkowy, przepiękny, z ozdobnymi, wiecie, imitacją diamencików cyrkonii. Bardzo ładny. Tutaj ta lamówka to jest taka satynka i w środku też jest taki, wiecie, mięsisty. To nie jest taka zwykła tekturka, tylko taki, bym powiedziała, też ala welurek, bardzo mięciutki w środku. No dosyć takich potężnych rozmiarów, jak widzicie, takich średniawych. No i ja go wzięłam, słuchajcie, z myślą do właśnie dużego pokoju, living roomu, na, tak myślę, na zabawki mojej psinki. Taki był docelowy zakup, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale jest przepiękny, więc ja musiałam Wam go pokazać. Więc taka króciutka dogryweczka i dziękuję Wam za oglądanie, za dzisiejszy film.